Posiedzeniu komisji.
Demokracja zajmuje czas.
Znajdujemy się na posiedzeniu komisji, w którym władza wykonawcza, która jest powierzona panu ministrowi Bodnarowi, kieruje wniosek o postawienie przed sądem posła, którego chroni konstytucyjny immunitet. Nie jesteśmy w zwykłej debacie. Sprawa ma charakter bardzo poważny, z tego powodu, że immunitet ma jakiś cel w demokratycznym państwie prawnym. Celem immunitetu, którym jako przywileju parlamentarzystów jest to, żeby parlamentarzyści mogli swobodnie prowadzić swoją służbę.
Panie pośle, czas panu się kończy.
Panie Przewodniczący.
Wykorzystał go pan na uwagi dotyczące, kto siedzi.
Czyli w sprawie dotyczącej...
No to pana wybór. Jak pan woli o tym, że pan siedzi kimś, to z plecami.
A czy możemy panie przewodniczący, sprowadzać sprawę praworządności w Polsce do 2 minut?
Panie wydrukować pan Ale to pan przerywa do czego?
Natomiast ten wniosek, przede wszystkim panowie prokuratorzy w odpowiedzi na pytania, ten wniosek nie zawiera w jakikolwiek sposób uzasadnienia znamion czynu. Pan prokurator był pytany kilkukrotnie, jakąż to korzyść osobistą pan poseł Woś miał uzyskać poprzez podjęcie takiej decyzji. W tym wniosku tego nie ma. Nie ma również uzasadnienia o czym działania szkodą interesu publicznego, że polskie państwo skutecznie walczyło z przestępczością, to jest szkodą w interesie publicznym.
Dziękuję bardzo. Pani poseł Kurowska. Bardzo proszę.
Tak, w państwie, które dzisiaj walczy z opozycją, walka z przestępczością jest na rzecz szkodą interesu publicznego konkretnego obozu politycznego, który dzisiaj dorwał się do władzy i represjonuje opozycję.
Panie pośle. Pana... Dziękuję serdecznie, panie pośle.